Za bandyckie napady skazany i przemocą krytyków krat. Wyruszam na wyrok skazany, wyrusza na wolny ten świat. A za oknem trzeszczą się jeziora, mała ławka ukryta wśród
Ty młody, widzisz, będzie kurwa,
Jest widownia, słuchajcie, nawet.
młode łodzie wychodzą z wieczora.
nawet się kurwa ze mną nie podzieliło.
Ej, brawo, brawo. Także słuchajcie, gitarka zagrał, no ale niech będzie jakiś donat za to, nie? Tomek, ładnie, ładnie piszą. Niech zagra Lady Pank, ale to później, później coś. Wow.
Są dni, kiedy mówię dość, żyję chyba sobie sam na złość. Wciąż gram, ciągle śpię i jem. Tak naprawdę chyba nie ma mnie, wciąż jestem obcy,
Obcy. Nie obcy.
zupełnie obcy, tak. Niby wróg, wciąż jestem obcy.
Jeden mnie wywalił na chleb.
Nie obcy. Słuchaj, jest komentarz wow mega, Jagoda pisze wow mega, brawo. Także ładnie, ładnie, no spodobało się i w ogóle, że na poczekaniu potrafisz tak, że znasz piosenki, ty masz głowę jak sklep chyba do tego wszystkiego.
To zostań. Zmyśla piosenki nieraz.
Aha.
Sam od siebie.